Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku sobie zobaczymy nowy sezon ósmy. Więc tak, zapraszam na odcinek. Ok, więc sobie sprawdźmy najpierw pocztę. E, tutaj już dwie tam wcześniej sprawdzałam i pokażę wam już nowe koła fortuny. To są takie, tak one wyglądają, nowe koła. Za dwadzieścia siedem dni będzie ich koniec. I no, będę zbierać prawdopodobnie na te nogi, bo mi się podobają dość z tego wszystkiego najbardziej. I tak, nowa kolekcja V I P, y, Witches and Wizard, czyli takie, czyli czarownice i czarodzieje. Y, taki orzeł, nie wiem jak się nazywa, smok, takie część dolna smoka, y, spellbook, czyli książka taka magiczna, magiczna i będziemy rzucać jeszcze zaklęcie na bitwie i kryształowa kula, ale nie wiem, nie wiem czy to jest klocek czy nie, chyba to jest klocek, ale no. Sobie jeszcze tutaj tak wezmę sobie kryształki, hahaha. Dobra, sprawdźmy jeszcze tutaj, witaj Snugglestone, yy, Snuggletonie, że automatycznie wy możecie tutaj sobie przeczytać, a jak my tutaj trafiliśmy, zobaczę. Szybciej załaduj się. Mhm, czyli oni powiedzieli nam, że ten jest zły i że oni znają tą drogą okrężną. Tutaj. A, i to było to przejście do kopalni tam. Pożegnaliśmy się tam i poszliśmy tam w tą kopalnię razem. Tam i tutaj wyszliśmy tędy i jesteśmy tu. I jesteśmy tutaj dobrze. Więc tak, idziemy jeszcze w fabrykę. Przybyliśmy do Snuggletona właśnie. I no. Lepiej porozmawiaj, dobra. Więc tak, zrobimy jeszcze sobie misję tą nową, żeby było fajniej. Dobra, sprawdźmy. Co ty chcesz nam powiedzieć? Yy, nie umiem ciebie przeczytać, bo potemka nie umie czytać X D. Ja no żartuję, umiem. Ale no. Aha, czyli ten król Mroz to jest tak naprawdę zły. Czekaj, tak jak... Aha, czyli święty Mikołaj to jest jego brat. Aha. Okej, czyli musimy jego fabrykę, bo on złe prezenty nam robi. Dobra, y, okej. To już wiem mniej więcej. Sobie jeszcze sprawdzimy ten Nexus. Tylko najpierw misję. Ta, bo, bo mnie zaciekawiła. Znajdź głównego inżyniera Haku. Dobra, czyli biegniemy do fabryki. Do fabryki tej i sprawdzamy sobie ogólnie też świat V I P.
Jeżeli ten odcinek będzie tak na szybko, to przepraszam, ale mam me- mega mało czasu na nagrania. Chcę, żeby było to jakoś dobrze. Dobra, będę musiała teraz to znaleźć. Go. O Jezus, serio, to jest... To jest... O, dobra. Tutaj coś jest. O, jest główny. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Zginęłam. Fajnie, wiem. Po prostu fajnie, dobra, ale tak naprawdę to biegniemy. Podejście numer dwa. O, pięknie. Okej. Dobra, gadaj, gadaj, dlaczego wy to robicie. Mhm, dobra, dobra. Okej, no tak, za miesiąc są święta, prawie że za miesiąc są. Um, okej, czyli ty nie chcesz zatrzymać tej fabryki, okej, okej. Mhm. Czyli co my tak ma naprawdę musimy zrobić? Mamy powiadomić tego o tym, czy co? Dobra. Aha, z mechanicznym teraz musimy pogadać, yy, bo wiecie, my po prostu my jesteśmy tacy, o tam jest. Tam jest ten ziomek, więc trzeba tutaj iść znowu. Demka niepotrzebnie zwracała, ale nieważne. O, tutaj jest tajemnica, a ten gadaj. A ten gadaj tam. O Boże, to jest robot. Dobra, kierownik to jest robot. Pierwszy raz widzę y, takiego, że kierownik jest robotem. Serio. Dobra. Mhm. Dobra. Okej. Dobra, czyli on po prostu mówi y, po prostu, no, co tam robię. Te prezenty i... Aha, mhm. O nie. O nie. Czyli po prostu... A, okej. A, czyli on jest po prostu taki bez serca. Po prostu bez serca. Bez serca. No, roboty i tak nie mają serca, ale... No. Opowiedz o wszystkim, dobra, czyli musimy zginąć, albo po prostu najzwyczajniej wrócić tam i powiedzieć mu. Normalnie my jesteśmy takimi podróżnikami, że aż osiem sezonów podróżujemy ciągle i nie jesteśmy nigdzie na stałe. Serio. I ciągle jakieś przygody są. Dobra, y, gdzie ty jesteś? O, tutaj jest. Ej, tak ktoś jest taki. Dobra. Okej, tak jest gorzej. Mhm. No, tak, krasnoludy.
Mhm. Fajne, aha. A nie lepiej po prostu brać te prezenty i podmienić prezent? To to, to by, by było... By było dobre. Teraz to ci opowiem, dzięki. Dobra. Okej, czyli tu tam, tą misję mam skończoną. Mniej więcej. Więc tak, zrobiliśmy ten i sobie przejdziemy po Nexusie i moją opinię o tym sobie poznajemy. Oj, tutaj ten lód. To jest ten lód po prostu. Mhm. Mhm. Tutaj są po prostu, to jest taki świąteczny Nexus, jakby jutro miały być święta. Dosłownie. Tam jest dym. Ty, tam jest serio dym. Ty, serio dym leci, lol. Aha, tylko po prostu pokolorowane. Dobra, nieważne, dymka. Ym. Podoba mi się ten Nexus ogólnie, jest on ładny dość. Ładny dość jest Nexus, oceniam tak gdzieś dziewięć na dziesięć, bo jest fajny. I są święta i dom. A, mhm. Pakiet oceniam gdzieś mniej więcej tak gdzieś... Gdzie jest ten pakiet? To tutaj jest siedem na dziesięć, nie, sześć, sześć na dziesięć, bo, bo mi się tak zbytnio nie podoba. I koła fortuny to sami widzieliście, tylko jedna rzecz mi się podoba, więc... Ale i tak to jest fajne, więc... Tak gdzieś osiem na dziesięć. Plus, że są nowe rzeczy. I są takie fajne śnieżynki. Mi się podobają te śnieżynki, które tak padają sobie. Mi się one podobają najbardziej. Ze wszystkiego tak opadają fajnie. Tak opadają fajnie, tak fajnie. No. Demka się powtarza, ale nieważne. I ten Nexus jest dość mały. Tutaj jest krasnolud. Wbijamy się. Kiedyś jakiegoś goblina, dobra. Okej, będę, będę uważała na goblina. Masz jakieś trofeum, ja ci przeszukam tutaj dom. U, dzwonki. Ej, daj mi jeden dzwonek. Będę dzwonić ci po uszach. Dobra, e, nie chcesz mi dać, to nie, dobra, uciekam tam. E, więc tak, to jest chyba na tyle z tego sezonu. Jeżeli coś będzie później, to oczywiście, że o tym nagram. Więc przepraszam, jeżeli ten odcinek nie wyjdzie najlepiej w ogóle, ale staram się e, po prostu jak najlepsze odcinki i na szybko to robić, więc bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. I no, a jeszcze zwierzaczki są, Boże. Zapomniałam. Aha, powtórzone są zwierzaki, dobra, nieważne. Więc tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Papatki, bajo!